Cześć, mam dzisiaj dla Was taki oto fajny kawałek żelastwa. Nóż firmy Brother, chińskiej firmy, jednej z nielicznych, które polecam, bo wciąż produkują noże dobrej jakości w dobrej cenie. Zwłaszcza ten drugi kawałek tej wypowiedzi mnie interesuje, bo znaleźć teraz firmę chińską, która robi noże w wysokiej cenie, to nie jest taki problem. Znaleźć firmę, która robi dobrze, a tanio, no to to już jest naprawdę spora sztuka. I mam na myśli naprawdę dobrą robotę, a nie jakieś podróbki. Sam wielokrotnie polecałem i pokazywałem noże tej firmy. Znajdziecie ich sporo na kanale. No i dzisiaj kolejny, jest to Brother F005. Klasyczny kształt noża bushcraftowego. Solidny kawał żelastwa, jak powiedziałem, i to żelastwa nierdzewne. Stop. <laughs> Chciałem powiedzieć, że kawał żelastwa nierdzewnego, ale to jest D2, więc tak niby nierdzewna, ale trzeba uważać. I tak, to jest D2, czyli stal już wyższej klasy niż w wielu nożach, które można dostać poniżej ceny, o której dzisiaj będziemy mówić. A ta cena górną granicą jest 200 zł dzisiaj. Ja ten nóż kupiłem za nieco ponad 180 zł i myślę, że jesteście w stanie takie ceny znaleźć na AliExpress pomiędzy 180 a 190 zł z przesyłką wliczoną w cenę. Za chwilę powiem, jak zamówić, żeby się nie naciąć. Co jest w tym nożu dobre? No praktycznie wszystko. Minusów jest naprawdę niewiele i tym głównym minusem dla mnie jest ten jimping, który tutaj się znajduje w dobrym miejscu, bo tu rzeczywiście fajnie chwyta, naciskamy kciukiem grzbiet noża, kiedy chcemy użyć więcej siły. No ale ten jimping jest strasznie ostry, on nie został wykończony w żaden przyjazny sposób, dlatego aby z niego w pełni korzystać, no to konieczna by była rękawiczka ochronna. No ale to jest naprawdę drobiazg w porównaniu z zaletami, który ma ten nóż i cena to naprawdę nie jest jedyna zaleta. Dla mnie rozmiar tego noża jest idealny, świetnie leży w dłoni.
Rękojeść z mikarty kapitalnie wykonana, wyprofilowana tak, że żadna dłoń nie powinna mieć problemu z takim solidnym, mięsistym chwytem. Grubość, naprawdę solidny kawał grzbietu. Grzbiet jest zaostrzony tak, że bez problemu skrzesacie nim iskry. No niestety dzisiaj zapomniałem zabrać ze sobą krzesiwa. <laughs> Tak to jest, jak się wybiera na rowerze z małym plecakiem. Ale wierzcie mi, krzesze iskry. Do tego mamy szlif skandynawski D2, czyli porządna stal narzędziowa, duża agresja cięcia, nie tępi się tak szybko jak te tańsze stale. Przy tym w miarę odporna na wilgoć, nie zardzewieje nam, jeżeli będziemy wycierać przynajmniej ten nóż, nie zostawimy go gdzieś w kałuży czy całkiem ubrudzony na kilka nocy, no to nic się nie powinno z tym ostrzem dziać, ale oczywiście warto dbać.
Wykonanie jest perfekcyjne, nie ma tu żadnej wystającej części w tej części rękojeści, która mogłaby nam przeszkadzać w dobrym chwycie. Mikarta jest gładziutka, ale nie wyślizguje się z dłoni. Nóż jest dobrze wyważony, znalezienie punktu tego środka ciężkości jest bardzo łatwe i widzicie, że nóż prawie w ogóle się nie porusza, nie kolebie na obie strony, tak dobrze jest wyważony. Co jeszcze? Chwyt zarówno taki przeznaczony do cięcia, jak i do dźgania jest bardzo dobry. Nóż czuć w ręce. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? To jest już starszy model tej firmy. To jest F005. Oni już doszli do 12, więc mają już 12 modeli noży z głownią stałą, z czego niestety nie wszystkie są dostępne. Te starsze modele widziałem, znikają z oferty. Wiem, że jest jeszcze jedynka i potem chyba zaczyna się numeracja właśnie od piątki, szóstka i tak dalej, aż do dwunastki. A te naprawdę stare modele ciężko jest dostać. Na AliExpress nie widziałem w ogóle. Być może była to kwestia tego, że stal, którą tam stosowali, 440, 440C, nie była tak naprawdę tą stalą, jak pokazały różnego rodzaju eksperymenty, badania youtuberów zachodnich, którzy mieli możliwość sprawdzenia składu chemicznego tej stali. Okazywało się, że to nie jest wcale 440. Być może z tego powodu wycofali te modele, no ale w sumie dziwne, bo mogliby tam użyć po prostu innej stali, tej właściwej, a nie rezygnować z modeli, bo niektóre z nich były naprawdę fajne. Pochwa Kydex albo imitacja Kydexu typowa dla tej firmy, czyli nóż dobrze siedzi, nie lata w tej pochwie zbyt mocno, no trochę tam słychać, że trochę grzechocze, ale nie na tyle, żeby mógł wypaść samoistnie. No i to mocowanie Tek-Lok, no niespecjalnie za nim przepadam, ale jest to taki standard w takich tańszych firmach. Jest tutaj taka blokadka, otwieranie jest dosyć proste, przyczepianie do paska.
I tyle. Można sobie oczywiście dokupić jakąś pochwę skórzaną, jeżeli ktoś woli. I teraz pogadajmy o tym, jak i gdzie kupić i jak się nie naciąć. Ja generalnie kupuję na AliExpress, jeżeli chodzi o Chiny. Bardzo już rzadko, bo no przestało to się opłacać tak jeszcze parę lat temu. Kupowało się naprawdę dużo różnych śmieci, bo po prostu było tanio i z darmową dostawą. Teraz trzeba uważać, bo nie zawsze Chińczyk ogarnia, jak to wysłać, żeby odbiorca w Polsce nie zapłacił cła. Więc moja rada jest taka: szukajcie takich sprzedawców, którzy mają magazyny w Europie. Z tego, co zauważyłem, to wśród sprzedawców Brothera tylko jeden posiada magazyny w Europie, w Hiszpanii i tam ja zamawiałem, więc jeżeli zamówicie z tego magazynu w Hiszpanii, to na pewno nie zapłacicie żadnych dodatkowych opłat celnych, bo z kolei VAT już jest w cenie naliczony, więc zwróćcie na to uwagę. No niestety nie wszystkie modele są w tym magazynie w Hiszpanii, ale ten akurat jest. Więc jeżeli chcecie ten nóż, to radzę się pośpieszyć, póki jeszcze jest. I druga uwaga, nie zamawiajcie do automatu, ponieważ zauważyłem, że w wielu sklepach chińskich na AliExpress pojawiła się teraz opcja zamów do automatu, w domyśle do paczkomatu, albo do automatu AliExpress. No i tu jest podchwytliwa sytuacja, bo jak zamówicie do paczkomatu, to znaczy wybierzecie w tej opcji zamów do automatu lokalizację waszego najbliższego paczkomatu, no to wtopicie, bo <laughs> okaże się, że Chińczyk nie ogarnia i nie wiem, czy oni nie mają podpisanej umowy z InPostem, czy oni po prostu wysyłają jak leci. No w każdym razie ja miałem taką sytuację, że podałem adres paczkomatu najbliższego tam, gdzie zawsze zamawiam. Transport trwał tak dosłownie tydzień, więc bardzo krótko, ale okazało się, że Chińczyk wysłał kurierem ten nóż. Zamiast do paczkomatu wysłał DHL-em. No i w dniu dostawy dzwoni do mnie kurier i tak fajnie, że był na tyle ogarnięty, że znalazł ten numer telefonu do mnie, no bo miał dostawę do paczkomatu, tak? Więc mógł powiedzieć, ja nie dostarczam do paczkomatu, bo to nie jest mój punkt odbioru, inna firma, i po prostu zwrócić tę przesyłkę do Hiszpanii. Natomiast on do mnie zadzwonił, powiedział, że nie może mi dostarczyć, bo ma adres paczkomatu, a on jest kurierem, który dostarcza do domów. Na szczęście okazało się, że mógł zostawić tę paczkę w takim punkcie niedaleko paczkomatu, gdzie po prostu grzecznościowo zostawił tą paczkę. Ja podszedłem, odebrałem, no i przesyłka do mnie trafiła. W innej sytuacji prawdopodobnie by zawróciła do magazynu, no i tyle by było z zakupów. Więc zamawiajcie po prostu na adres domowy, dostaniecie to kurierem bez żadnych dodatkowych opłat za 180-190 zł. Myślę, że za taką kasę ten nóż to jest sztos i nic lepszego nie kupicie. No chyba że innego Brothera, A parę już ich pokazywałem, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć inne recenzje noży tej firmy, no to zachęcam. Myślę, że to jest jedyna już teraz chińska firma, którą naprawdę warto się zainteresować, jeżeli chodzi o noże z głownią stałą. W dobrej cenie, dobrej jakości. Pamiętajcie, tu jest D2, nie jakieś gówienko tanie typu 1066. Tutaj puszczam oko do BPS Knives. Bardzo cenię sobie te noże, no ale jednak różnica klasy między tymi stalami jest ogromna. Zobaczycie, jak BPS zacznie używać D2, jak ceny tych noży wzrosną. Zobaczycie. W każdym razie tu mamy dwie D2 za mniej niż dwie stówki. Moim zdaniem trzeba kupować, dopóki to jest jeszcze możliwe, bo to się pewnie niedługo skończy. I tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć! Pokażę Wam jeszcze nóż z bliska w rękach, w moich dłoniach. To jest ten mechanizm mocowania do paska, taki Tek-Lok. Nie wiem, czy to jest jakiś patent, czy to jest jakaś podjebka Chińczyków. W każdym razie Brother stosuje to we wszystkich swoich nożach z głownią stałą, bo generalnie Brother sprzedaje noże w czymś takim. To się... O, <laughs> nie planowałem tego. Ok, to jeśli chodzi o jakość wykonania, tak, tu są takie dwa takie wcięcia i to się tam... Czekajcie. Dobra, włożyłem. Tam po prostu chyba za słabo siedzi, no więc to jest no taka wada tego rozwiązania. Te plastiki są po prostu jakieś takie zbyt słabe albo zbyt luźno spasowane. Tu przytrzymujemy te dwie części i odblokowujemy sobie miejsce, w które możemy włożyć pas. Jak widać, tutaj jest sporo różnych otworów, można sobie jakieś tam kombinacje ustawienia tego mocowania porobić. Ja zwykle tam tego nie zmieniam, bo i tak zwykle nóż noszę w plecaku. Dobra. Tak się prezentuje. Chwyt jest świetny. To jest chyba jeden z najlepszych modeli tej firmy. Nie dziwię się, że on jest bardzo popularny i że mimo tego, że pojawiają się coraz nowsze modele z wyższymi numerkami, no to chyba ten jest jednym z częściej pokazywanych na YouTubie wśród ludzi interesujących się nożami takiego typu, bo on po prostu jest klasyczny i bardzo dobrze wykonany, świetnie leży w dłoni. No i ten jimping, o którym wspominałem, no jest trochę zbyt ostry. Zobaczcie, on nie jest niestety tutaj wyszlifowany. Niewiele brakowało, byłoby idealnie, gdyby troszkę się tu jeszcze przyłożyli, po prostu tutaj przejechali po taśmą szlifierską, po tych kantach, byłoby super.
Wszystko tu jest perfekcyjnie docięte, wyrównane, wygładzone. Rękojeści nie można zdemontować, jest zabita na stałe. Mam nadzieję, że to się nigdy nie rozleci, bo jest to solidna konstrukcja.